Stwór wynurzył się z wody.
Monstrous big thing, he said, came out of the water. And his grandfather told him that it was Champ and that he wasn't to tell anybody due to the fact that he would, they would think that they were insane.
Jego dziadek powiedział mu, że to Champ i że ma nikomu nie mówić, bo wszyscy pomyślą, że zwariował.
Mm-hmm.
And so he, all those years, he never told a soul about it.
Dlatego przez wszystkie lata nikomu o tym nie mówił.
He was, I was the first person he told, and he said to me, I was not insane.
Byłam pierwszą osobą, której o tym opowiedział.
My grandfather was not insane.
Powiedział, nie zwariowałem, widziałem żywego, oddychającego dinozaura.
We saw a living, breathing dinosaur.
Right.
Prawie wykrzyknęłam.
And I was like, hallelujah!
Alleluja!
Yes!
Tak!
More, more testimony.
Kolejne świadectwo.
Yes, absolutely.
Oczywiście.
Now, other people, other people have seen it and come to you and say, hey, uh, you know.
Inni ludzie też go widzieli. Podchodzą i mówią, hej!
Yes, and I, I appreciate that because it proves I'm not crazy, you know, I
Tak, bardzo to cenię. To potwierdza, że nie zwariowałam.
Right.
I'm not crazy, I'm not freaked out.
Że nic sobie nie wymyślam. To właśnie widziałam. Widzieli to inni, wszyscy coś widzieliśmy.
This is what I saw, this is what they saw, and we all saw something.
Może jezioro kiedyś wyjawi swój sekret, ale nie zabijajmy go.
And someday maybe the lake will give up its secret. Who knows?
Mm-hmm.
But let's not kill it.
Bardzo dziękuję.
Don't kill it, no. Great.
Masz teraz klientów.
Well, thank you so much. You got customers here, we better let you go.
Lepiej już pójdziemy. Nagranie Lee Smith z latarni morskiej w Crown Point w Nowym Jorku.
It's a shark!
To rekin!
God darn, so white down that is.
To coś białego wynurza się z wody. Wpłynęło tu.
What the heck ever it is. Hey, it went under. Oh, and it straight off. Went under right there, Dad.
You see those binoculars?
Zobaczmy przez lornetkę.
Huh?
Co?
You see those binoculars?
Zobaczmy przez lornetkę.
It was a shark.
No, it's not a shark.
To był rekin. Nie, to nie był rekin.
Fred come up there.
Ja to widziałem, tato.
I seen it, Dad.
It's gone.
Już nie ma.
It went under.
Zanurzył się.
We, we just see Champ.
Właśnie zobaczyliśmy Champa.
What's Champ?
Co to jest Champ?
Lake Champlain monster.
Potwór z jeziora Champlain. Już odpłynął.
It's gone, Clayton.
I know.
Nie trzeba było patrzeć za długo przez lornetkę.
I shouldn't have looked at it with the binoculars so long. I should have got the camera.
Trzeba było wziąć aparat.
Oh, it went under straight away.
Zanurzył się.
He started way the heck out there.
Pojawił się tak daleko, gdzie jest boja.
In that buoy, just past that buoy when that sailboat went by.
Tuż obok tej boi, tam gdzie przepłynęła żaglówka.
No.
When I was looking at it with the binoculars, I thought it was just a log.
Wiem. Jak patrzyłem przez lornetkę, myślałem, że to kłoda.
It, it went over, but went right from that buoy all, all the way inland, went underneath right in there.
Przepłynęło i popłynęło w stronę lądu.
This is a giant squid of the species Architeuthis dux.
Ta gigantyczna kałamarnica z gatunku Architeuthis dux pojawiła się na brzegu dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku na wyspie Collier w Nowej Fundlandii.
It came ashore on November the twenty-second, nineteen seventy-nine at Saint Brendan's on Collier's Island in Bonavista Bay, Newfoundland. It's an immature female. It is a small female, but it is a giant squid.
To niedojrzała samica, kałamarnica olbrzymia.
I believe the giant squid reach an approximately maximum size of something like a hundred and fifty feet.
Dorosłe osobniki osiągają około czterdziestu pięciu metrów długości.
If this is twenty feet long, uh, well then um, it's uh, almost uh, eight times longer than this in overall length, and that's a big squid.
Jeśli ta ma sześć metrów, to dorosła była prawie osiem razy większa, a to duża kałamarnica. Przedstawiamy wywiady z ludźmi, którzy widzieli dziwne morskie stworzenia.
In nineteen seventy-six, just forty miles off the Lizard in Cornwall, two fishermen, George Vinnicky and John Cox, also met a monster.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, pięćdziesiąt kilometrów od Lezard w Kornwalii, dwaj rybacy także spotkali potwora.
Well, it went steaming twenty miles off, twenty-five to thirty miles off.
Pędził w odległości około czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów, więc pomyślałem, że to odwrócona łódź na horyzoncie.
Saw what I thought was upturned boat on the on the horizon.
So we went over to investigate.
Podpłynęliśmy, żeby sprawdzić.
When we got closer, we could see it wasn't an upturned boat.
Zobaczyliśmy, że to nie była łódź. To coś, czego nikt z nas nie widział wcześniej.
Something, well, neither of us have seen before. So it was dark in color and sort of humps on the back.
W ciemnym kolorze, z guzami na grzbiecie.
I should say it was, well, between fifteen and eighteen feet in length, and rising above the sea about three feet.
Mierzyło jakieś cztery do pięciu metrów. Podnosiło się jakiś metr nad powierzchnią.
It was a flat, calm day. There was no disturbance in, on the sea at all.
Dzień był pogodny. Morze zupełnie spokojne, żadnych fal.
We got up closer, went a little closer. I came astern.
Gdy podpłynęliśmy trochę bliżej, było obrócone.
Mermaid went up out the water about three feet from its body.
Z wody wynurzyła się głowa na wysokość metra.
His head arrived, head appeared out the water.
Coś, czego nigdy wcześniej nie widziałem, po czterdziestu latach na morzu.
And it was a thing I've never seen before after about fifty years at sea.
Stopniowo zanurzało się w wodę. Jedyny sposób, w jaki można to wyjaśnić, to, że było to prehistoryczne zwierzę.
And it gradually sank in the water and disappeared. But after talking about it, the only thing we could explain it was it was one of, very much like a prehistoric animal.
And welcome to O V's Open Line program.
Witaj, Tereso.
I do believe that's what's going on in here this morning.
Jak się miewasz?
Therese, how are you?
Dobrze, dziękuję.
We're talking about the Ogopogo uh, today.
Rozmawiamy dziś o Ogopogo.
A lot of people in uh, the area have seen it.
Wielu ludzi na tym obszarze widziało go.
The legend goes on for many years, and we'll be talking to some experts.
Legenda ma wiele lat. Będziemy rozmawiać z ekspertami oraz Arlene Gall, która napisała o nim książkę.
We've got Arlene Gall coming in, written the book. But we're going to go to the phone lines right now.
Łączymy się teraz telefonicznie.
Line two, good morning. Hello there.
Dzień dobry.
Mister Pugliese.
Pan Parkridge.
Yes, go ahead, sir.
Tak.
Uh, you want to know about Ogopogo?
Chciał pan coś usłyszeć o Ogopogo?
I certainly do.
Dokładnie.
Yeah, okay. I had a taxi and uh, took the passenger to the hospital, and uh, and then the I was coming down um, Abbott Street.
Dobrze, miałem taksówkę i wiozłem pasażera do szpitala. Wracałem ulicą Abbott Street. Dojechałem gdzieś dotąd i spojrzałem na jezioro.
I was surprised.
Byłem zaskoczony.
I seen this thing come out of the water.
Zobaczyłem to coś, jak wynurza się z wody.
Place like a, like a horse's head with a kind of horns on it.
Przypominało głowę konia, z jakby rogami.
Well, he was huge, you know, standing up there, oh my, just like a, you know,
Było ogromne. Stało tam, tak jak... tak jak wielki wąż.
like a big serpent. Then another fellow comes behind me.
Ktoś podszedł do mnie i spytał, na co pan patrzy?
He says, what are you looking at? He says, I says, see Ogopogo over there.
Odpowiedziałem, właśnie widziałem Ogopogo.
And uh, he says, where, where?
Spytał, gdzie?
Over there, I said.
Tam, daleko, odpowiedziałem.
I, I had the door open in the car, uh, stepped out just a little bit, and uh, he slipped back in the water, see?
Wysiadłem z auta. W tym czasie to coś wśliznęło się z powrotem do wody i zanurzyło się.
And he said, gee, look at the big, uh, big waves there.
Powiedział, jej, patrz, jakie wielkie fale.
And all we can see is uh, big waves going down there to Fred's place where he had the boat, boat rental.
Wtedy już było widać tylko wielkie fale.
And they disappeared.
Byłem podekscytowany.
See? And, uh, and then I got all excited.
Wsiadłem do wozu i zjechałem na bok.
I got in the car and I pulled to the willow end. And I told the people, I says, uh, they were having breakfast, I just seen Ogopogo.
Powiedziałem ludziom, którzy jedli akurat śniadanie, że właśnie widziałem Ogopogo.
And they said, what the heck you been drinking, eh?
Spytali, coś ty u licha wypił. Linia czwarta, proszę.
Line four, go ahead, please.
Hello, John.
How are you?
Hello, John.
I'm not too bad.
Jak się masz? Nieźle.
Good. Are you gonna give me your name?
Przedstawisz się? Nie.
No, I'm not.
Okay.
Okej.
I saw I saw Ogopogo
Tell me about the...
Widziałam Ogopogo u wybrzeży Sarsoness jakieś cztery lata temu.
at the Sarsens about four years ago.
Okay, you don't want to give your name on the air.
Nie chcesz podać nazwiska na antenie?
No, I don't.
You've told some people, obviously.
Nie chcę. Ale opowiadałaś o tym komuś?
Uh, yes.
Tak.
Are you afraid that they might think you're a little bit of a...
Boisz się, że ktoś pomyśli, że jesteś trochę...
Well, I had strange phone calls.
Miałam kilka dziwnych telefonów.
And, uh,
Ja je dostaję codziennie i za to mi
I get them every day. That's what they pay me for.
<laughs> well, I don't get paid for them, so I don't really want to want any more, thank you.
płacą. Mi nie płacą, dlatego nie chcę więcej. Dziękuję.
We were up on the beach having a picnic, and my daughter was on the swing when I saw this creature underneath the wharf there.
Byłyśmy na plaży na pikniku. Moja córka była na huśtawkach, gdy zobaczyłam tego stwora pod nadbrzeżem.
And when I turned around and saw it and realized that it was the legendary Ogopogo, I just freaked out.
Gdy się odwróciłam, zobaczyłam to i zdałam sobie sprawę, że to legendarny Ogopogo. Po prostu szalałam.
I just ran, I grabbed the baby and ran down to the beach, and I guess I yelled over and over, that's him.
Pobiegłam, złapałam dziecko i zbiegłam na plażę. Krzyczałam, to on! To on!
She was screaming her just couldn't believe it.
Krzyczała, nie mogła w to uwierzyć, jej twarz była czerwona.
Her face was red and uh, was fishing or whatever it was doing, and it was there for quite some time.
To coś łapało chyba ryby i było tam przez dość długi czas.
Then it straightened out and went along those poles.
Potem się wyprostowało i odpłynęło wzdłuż pali. Gdy płynęło, widać było tylko trzy garby.
And as it traveled along, it just the three humps were showing, and they were from one of those end of those poles to the other in the space, the three humps were.
Od jednego końca pali do drugiego te trzy garby.
It traveled along the beach till about the corner over there, and then it turned and went straight across the lake.
Płynęło wzdłuż plaży, aż do zakrętu, następnie odwróciło się i odpłynęło w poprzek jeziora.
All right, we're gonna break from the phone calls right now and introduce to you someone that's well known here at the Valley, Arlene Gall.
Przerwiemy teraz nasze rozmowy telefoniczne i przedstawimy wam Arlene Gall.
Arlene has written a book on the Ogopogo.
Arlene napisała książkę o Ogopogo. Dzień dobry, Arlene.
Good morning, Arlene. How are you?
Good morning, John.
Dzień dobry, John.
Good morning, Arlene.
How many sightings have you documented?
Dzień dobry, Tereso. Ile zdarzeń już udokumentowałaś?
Literally hundreds.
Dosłownie setki.
Hmm.
Literally hundreds.
When was the first sighting?
Kiedy miało miejsce pierwsze?
Very first sighting was in eighteen fifty-two.
Pierwsze udokumentowane jest z tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku.
The first documented sighting in eighteen fifty-two.
Okay, eighteen fifty-two, and it's now nineteen eighty.
Dobrze, tysiąc osiemset pięćdziesiąty drugi rok, a teraz jest tysiąc dziewięćset
nineteen eighty.
Do we take it to uh, mean that there must be more than one Ogopogo?
osiemdziesiąty. Czy mam rozumieć, że musi być więcej niż jeden Ogopogo?
There definitely
Wygląda na to, że tak.
There has been a
A film that was made, and I think it was back in nineteen sixty-eight.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym nakręcono film. Trudno nie wierzyć, kiedy widzi się to na własne oczy.
It's pretty hard not to believe when you see it right in front of your eyes. Tell us about that film, if you may.
Opowiedz nam o tym filmie.
The Folden film was taken in nineteen sixty-eight by a gentleman by the name of Art Folden.
Film nakręcił w sześćdziesiątym ósmym roku Art Folgan. Wracał z podróży do domu w Chase.
He was returning from a trip to his home in Chase. And as he neared uh, beachfront area, he spotted an Ogopogo in the lake, and he said to his wife, "Look, there's Ogopogo."
Gdy zbliżał się do plaży, popatrzył na jezioro Onchika. Powiedział do żony: patrz, to Ogopogo.
And she laughed at him. And he got out and started filming the creature.
Wyśmiała go, ale on wysiadł i zaczął filmować tego stwora.
And what we see in the film is a large animate object moving through the water, surfacing and submerging uh, at various speeds and at various times.
Na filmie widać ogromne coś jak zwierzę ruszające się w wodzie. Wynurzało się i znów zanurzało przy różnych prędkościach i o różnych porach. Widać też, jak rusza z bardzo dużą prędkością, tworząc wielką masę.
And it also shows the creature taking off at very high speed, producing a massive wake. And this is the footage uh, in the film that I like very much, because you see a creature just pushing water, something terrifically, a massive wake in front, just creating uh, huge wave action.
Oto fragment z filmu, który bardzo lubię, bo widać, jak stwór pcha coś w wodzie. Niesamowicie. Przy górach masy przed sobą, tworząc wielkie fale. To świadczy o wiarygodności z mojej strony.
This is believability on my part.
Have there been any uh, recent sightings?
Były ostatnio jakieś doniesienia?
We've had approximately uh, seven to eight.
Mieliśmy około siedmiu